Czekaj, czekaj, tak może to będzie rozmazane.
Kupa, kupa, bo to rozmazane. Jest kupa. A on filmik chyba nakręca.
Chłopaki na początku trasy.
A z powrotem na trasę.
Ja specjalnie się go trzymam.
Tak wygląda szybko bieg. Musi się aparat zabrać.
Ale z Prudnika jest więcej. Racławice Śląskie.
Chcecie?
Tak?
No piękne. Co to jest?
Nie, to stare.
Stare?
I tak, proszę Państwa, dochodzą, dochodzą.
Który to marny kilometr? 14,5. Ja muszę wciągnąć kawałek kanapki.
Spodziewać się.
Przecież mnie jakoś przerwę czy...
To może nie, a ja ściągnę kawałek wody.
Słuchajcie, a ile jest do tego krasowskiego kotelu tam, gdzie myśmy rok temu mieli przerwę?
Chyba że...
Bo tam jest piękne miejsce, na właśnie takie coś jest.
No, Mirek, wytrzymaj jeszcze chwilkę.
Wiele
Z 15.
kilometrów?
Nie, nie, w życiu, w życiu.
Jak w Krasowskim kotle takie coś jest?
Jest ten rezerwat i ścieżka prowadzi w prawo, a to jest troszeczkę z lewej ukryte.
No.
Myśmy tam właśnie rok temu mieli przerwę. Super miejsce.
Ale ile kilometrów?
Nie wiem.
Z 5. Niecałe.
Może się dotknąć aparat będzie bardziej ekstremalnie. Ekstremalnie niebezpieczny.
Czekajcie. Czekajcie. Ja nie wiem.
Nazwa dla Polaków jest cokolwiek śmieszna.
To co? Come on, come on!
Aż jak to na... Kurde, nie chuj tu przychodzi.
No oczy zasłonięte. No to już uciekacie?
No a tutaj jakoś to w innym miejscu.
O kurde.
Mamy masę sił.
O.
To był pikuś. Krótko, chcesz 20 km, a ja się nie zmęczyłem.
Ja już nie mogę.
Ej, chyba więcej niż 20.
Więcej, więcej. Operator też zmęczony. Wywraca się. Oj, nie Dobra, nie, nie, błagam, nie.
Tak.
Pomyliłeś się?
Gdzie Dawid?
Chodź.
Lećcie!
Nie. Gdzie? To pomyliłeś się? Co?
Zgadnijcie, ile kilometrów.
No nie, to już...
Znowu dzisiaj Dawid robi setkę.
Gdzie byłeś?
A, to w lesie, nie? To znaczy, ja na pierwszy punkt kontrolny zaszedłem, to było jakoś za 10.
Przepraszam?
Jego nie było. Wchodzę do sklepu, pytam się pani, która sprzedaje, gdzie jest to całe coś tam obchodu, coś tam.
W ogóle nie znają.
A ona mówi, no niebieski, modrym, nie? No to ja tak patrzę na tablicę, a to idę modrym, no bo to bus dopiero, nie? To było Radim Bus. No to poszedłem, ale jak idę, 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 patrzę na mapę. No to jest niemożliwe, żeby ja coś źle przeczytałem, nie? I tak idę, idę. Patrzę, tablica pod Radimskim Kopcem. Przypominam sobie, coś mi świta w głowie, że to 4 kilometry były tam. Wróciłem biegiem. Nagle przebiegłem punkt kontrolny, oni się za mną drą, nie? A to tuż przy sklepie.
Po prostu ty skręciłeś za punktem kontrolnym w lewo na niebieski, a trzeba było iść żółtym prosto.
Ale ja nie, no tak, tylko że nawet punktu kontrolnego nie było.
No.
No a potem to już nie miałem siły biec.
No to wyjdziemy razem.
Czułem, że ja miałem wrażenie, że mi tylko skórę odrywają, tą co mi narosła.
Nie wiem, o co chodzi. Zwartym, rześkim krokiem powolutku maszeruję.
Idziemy, walczymy do końca.
Żeby było wiadomo, kto idzie w tej grupie. Ja też.
Krnowa.
Jedzenie się skończyło, kobiety poszły, a ty przyszłeś.
Staszek powiedział, że twoje przyjście będzie sygnałem do odejścia.
No ja tutaj jakieś 300 metrów stąd chwilę siedziałem. Jeszcze szukałem jakiejś ławki, kurwa, na jakimś pieniu siedziałem.
Słuchaj, a długo byłeś na tym przystanku?
6 minut stałem. A, padnięty jestem.
To nieźle idziesz, bo my tak długo tu wcale nie... Jest.
Jest, może być.
Mirek!